Witamy wszystkich bardzo kurwa serdecznie w kolejnym odcinku z najlepszej gierki na tej planecie, w której zawsze wygrywa kto? Kurwa prezes! A jak?
Nie, spoilery już są. Spoilery.
Dzisiaj bez cenzury, pierdolę to kurwa, bez kultury graliśmy cały tamten odcinek, nudy były jak skurwysyn. Napierdalamy panowie, kurwa! Ale przepraszam, ej, czekaj. Ty, bo babcia do mnie chyba idzie.
<laughs> Z pasem.
Jaką mapkę gramy?
Dawaj, stary dworek.
Dobrze.
Stary dworek?
Ona nie jest trudna.
Grałem go kiedyś. Jak w tej gierce nie wygram.
O, wodę już słychać.
Babcia z pasem idzie. Jeszcze chwilę, trzeba szybko robić.
<laughs> Szybko, szybko musimy dokończyć, zanim dojdzie do pokoju. Beczka. A, to ta mapa jest!
No.
To człowieku, to 10 minut i odcinek skończony.
No chłopie, szybciutko, nie? Dwa zrobimy.
Cyk. Dobra, kto pierwszy na górze, ten jest bossem.
O ty, ja tak nie umiem, nie?
A jak?
Ja tak nie potrafię.
Ćwiczyłem specjalnie. W tym odcinku was tak zniszczę.
Nie no, spokojnie, powoli.
Zobaczycie, to będzie mój najbardziej spocony odcinek.
Ej, nie wczytałem zasad.
Zasad? A, dobra, no to czekaj.
No.
Prehistoria jest taka, że nie ma zasad.
To przeczytaj. <laughs> Przeczytaj, przeczytaj.
Ale... <laughs>
<laughs> Nie przeczytałem zasad.
Dawaj, jedziesz.
Boże.
Dobra, to może na tym odcinku się uda dwie mapy.
Zobaczymy, zobaczymy, jak pójdzie, tak.
Na luzie, człowieku, patrz jakie to jest. Patrz jakie to jest. Moja babcia by to przeszła. O, na
Twoja babcia idzie właśnie, żeby to przejść, bo ty nie umiesz.
<laughs> ściuni. Dlatego teraz muszę się trochę uspokoić. Bo ona tam ogląda jakąś telenowelę, czy nie wiem co ona tam ogląda teraz.
Teraz się troszkę uspokajasz, uspokajasz. I zaraz tak dupniesz tym basem.
Tak, bo teraz nie jestem w swoim pokoju akurat.
Odpalasz głośnik na fulla.
<laughs> Spokój się! Teraz ten odcinek nie nagrywam w swoim pokoju jak zawsze, tylko nagrywam w kuchni.
<laughs>
Nie wiem w sumie czemu, <laughs> ale nagrywam w kuchni.
O! No! Zmieniłem ustawienia mikrofonu i od razu wszystko ładnie słychać.
No super.
<laughs>
Bardzo, bardzo mnie to cieszy.
Ej, dobra, musimy zablokować mu tam to przejście, bo to będzie za nudne, nie? Kurde, nie trafiłem.
Proszę cię, człowieku, to jest dla dzieci!
Hopie. Z czym do ludzi. Więc tak, napiszcie w komentarzu, jaki bardziej lubicie format.
Nie przeczytałeś tych ustawień, co wcześniej.
Czy lubicie format takiej kulturki, takiej tego, czy może...
Ale Kasper, czemu nie czytałeś ustawień tych, co były?
No mówiłem, że nie czytałem ustawień, kurwa.
Właśnie.
A.
No to 10 rund?
No właśnie nie jest 10.
No nie jest, są 5.
No.
Jezus Maria.
To będzie dobra, krótkie będzie i tyle. Ja myślałem, że powiedzieć, że nie przeczytałeś
Dobra, to
No to... No nie, no...
zasad. Tak powiedziałeś.
gramy drugą mapkę.
Powiedziałem, że nie czytałem.
Gdzieś nie przeczytałem zasad.
Aj, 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 aj. Czekajcie, idę sprawdzić, gdzie jest babcia.
Już na trzecim schodku.
W grobie!
Ty! Hamuj bajerę.
O co chodzi?
Nie przeginaj się, nie?
Jak ty żeś tam kurw skoczył?
Normalnie. No. Dokładnie tak.
A no gdzie jest? A, ale on się wyjebał.
<laughs>
Ja siedzę spokojnie.
On ma czas.
O!
Teraz ja wam pokażę.
Kolce.
Was nauczę tutaj. Cyk, teraz nie przejdziecie tym swoim szataństwem.
Teraz w ogóle nie przejdziemy.
<laughs>
<laughs> Dobrze. O kurwa!
Od czego on umarł?
Ej, ty.
Od tych kolcy tutaj.
Serio?
Siekło mnie, siekło mnie.
O kurna, o kurna, o kurna! O kurna, ale... Klacz,
No.
No i
człowieku.
No. <laughs>
powodzenia. Jedziesz, no.
Nie no, jest to do zrobienia tak szczerze, tylko
Ale nie zauważyłem, że kolce się otworzyły.
No jest do zrobienia, faktycznie.
musi się przekminić tutaj.
No, przekminić, tymczasem gość się wywalił na kolcach.
Dobra, bo mi nie podskoczyło.
No, no, no.
Kurwa. Kurwa.
No po ciul dodałeś te kolce.
Czy jest... Nie, no nie ma 5 rund, bo już byśmy skończyli.
No ale 5 rund wygranych.
Dobra.
5 wygranych musisz mieć. I żeby zaliczyło jeszcze te wygrane.
No.
To nie będzie taki króciutki odcineczek.
Luz, luz. A już widzę, co Kasperek chce zrobić. Ja to tylko jedną usunę.
Nie no, czekaj. Wtedy będzie nie do przejścia chyba.
Co ty gadasz?
Dobra, ja wiem.
To by... No teraz jest nie do przejścia prawie.
Dobra, ja mam 200 IQ, patrz. Cyk. O kurde, ty.
Ja doskoczysz tutaj.
<laughs> I prawie się wyjebał.
Tu.
Kurna! Ja wiem, jak to przejść, tylko musimy współpracować.
Ja też wiem, ale nie dałem rady, nie? Bo Kasper se stoi za daleko.
Musimy współpracować, panowie.
No.
Psuję kamerę. Nie, dobra, już nie ten, ja to pitole.
Ja czekam.
Musimy, drodzy państwo, współpracować, ponieważ sami tego nie damy rady.
Z nim się nie da współpracować.
Nie, nie dasz rady, nie dasz rady.
Dobrze mu tak.
Nie da się tam skoczyć.
Da się.
Ta?
Da się, da.
No to zapraszam na drugą próbę.
Da się. Ja mam czas, tak.
Oho.
Teraz się nie będzie dało.
Patrz to. <laughs>
Postrało.
A to będzie jakaś...
A to teraz to już na pewno się nie będzie dało, jak ja miód postawiłem.
Ja jestem ciekawy, czy to będzie jakaś winda.
Ja ułatwię.
No chyba, że jesteś pałą.
Bo co, bo wygrywasz, to zrobisz tak, żeby się nie dało przejść.
A no bez to wygrywam.
Pa, jedzie z windą. Maciek, wskocz tu na daszek, na górę. Hyc, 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 hyc. Ale dzisiaj tak stosować jak ta
A, to są kolce, no tak, zapomniałem, że one są przyczepione do windy.
Ja mam czas, tak, mi się nie śpieszy. Prawie wpadłem pod windę.
To byś nigdzie nie śpiesz.
Nie no, dostałem domu.
No spokojnie, mamy czas.
Maciek, utrudniaj sobie.
Nikomu się nigdzie nie śpieszy.
Mi się śpieszy.
No to niech ci się śpieszy.
Musimy to szybko skończyć. Zaraz babcia wparuje do pokoju.
Nieprawda.
No i co wtedy zrobisz?
Dęk. Wtedy będę musiał uciekać z domu.
To będzie tak, Hona Solo, kto nie wybrał?
Ja.
Kacper.
No to, a bo on zaltabował.
Kacper.
Zaltabowałem. I co, masz problem z tym?
Tak.
Kacper.
Czas nam ten kradniesz. 5, 4, 3, 2, 1.
Kacper.
Dobra. O kurna.
No i dupa.
Nie wziął nic.
Dobra, ale to w sumie dobrze.
Co za stolec.
Minecraft mi się odpalił do chuja, jak ja nawet nie chciałem. Do chuja!
Nie no, taka mapa. Za łatwa jest ta mapa.
Za łatwa, no, potwierdzam.
Za łatwo, patrzę.
Aha, bo tam...
Ja se skaczę tak. Cyk, cyk,
Skaczesz tak i u mnie co druga strzała cię trafia.
cyk. Cyk, kurwa, kurwa, no kurwy!
No. Cyk!
Kto te strzały do kurwy? Bo co ty zrobiłeś właśnie?
Zamknij mordę. Źle wyliczyłem.
Jesteś taką pałą.
Zamknij się. Ty się od strzału wywaliłeś.
Jak ja to wygram, to człowieku... Coś tam się... Jak ja to wygram, to...
Wyciszam go.
Daj mi dojść do słowa.
Testuję, czy dobrze ustawiłem mikrofon, czekaj.
Nie, do dupy. Ale to mogłeś zrobić to wcześniej, paruwo.
Jak ja to wygram...
Teraz to już za późno.
Jak ja to wygram! To każdemu z widzów oglądających to przesyłam nagie zdjęcie, bo nie nagie zdjęcie, tylko moją fotkę.
Mhm. Co?
<laughs> Co? Aha.
<laughs> Moją fotkę bicepsa na przykład. Z podpisem
Dla najwierniejszego widza.
król, król.
Nie, dlatego jak to wygram po prostu.
O, ej! Ej, ogarnąłem ten, żeby...
Ej, co ja zrobiłem?
Że nie da się tego przejść teraz, debilu.
<laughs>
Znowu się wyjebałem odstrzałem.
Ale to jest teraz niemożliwe do przejścia, bo Alan to zepsuł.
Ej, ogarnąłem... Tak, to działa. To też działa, dobra.
Dobrze. Dobrze, zajebiście.
<laughs> Ogarnąłem, żeby widzowie nie słyszeli mojej klawiatury ani myszki.
Maciek, Maciek, Maciek! Ja pierdolę.
Ale Rage już mogą słyszeć.
Jak tu rage'ów człowieku nie ma? To jest family friendly atmosferka. Wow, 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 patrzcie to.
Nie tu, nie tu, debilu, tam postaw przy końcu, przy końcu!
Patrzcie jaki...
Przy końcu!
Patrz jaki rozpierdol.
Przy końcu!
Patrz jaki rozpierdol. Patrz jaki będzie rozpierdol.
Koniec jest za łatwy, na koniec daj.
A tu się nie da. Tu?
Nie, na koniec. Tu masz dziurę między ten, żeby górą iść.
Nie no tu. Zajebiście.
No, ty jesteś upośledzony?
Nie no, to jest do przejścia.
No jest do przejścia, ale mogłeś to lepiej postawić, tak?
Tam. Pitolisz! Co tu robi piła mechaniczna?
Coś ty, Alan, zrobił.
Ja ją postawiłem.
No nie da się tego przejść.
Da się.
No ciekawe jak tu człowieku strzały ci pitolo.
Luźno.
Tu jest piłka. Nie ma człowieku cienia nadziei.
Ja robię teraz dwie rzeczy jednocześnie, kurwa. I gram i se dupę w nosie.
<laughs>
<laughs> No zawołasz tę windę.
No nie da się, paruwo, bo ty żeś stał.
Ty świnio!
O kurwa.
Małpo chyba. No nie, zesrałem.
Co jest? Nie no to przejdzie.
Czekaj, co się... O kurwa, jednak się nie dało!
Dobrze! <laughs>
Ojej.
Dobre duszki.
I kiedy wy mnie wyprzedziliście, kurwa?
Kilka tur temu już, jak się dwa razy od strzału wywaliłeś, wiesz?
Człowiek.
A, to dobrze wiedzieć.
Już dobrze. Patrzcie to! Jaki rozpierdol teraz będzie.
<laughs> Patrzcie to!
Jak to przejdziesz, jak przejdziesz to tam stówę.
O debil, debil, dobra.
No zostaw to, zostaw to, no!
Ale gdzie ty chcesz indziej przejść, kurwa?
No normalnie przejdziesz, uspokój się.
<laughs>
Jogi, uspokój się.
Dobra, ej, ej, <laughs> ej, czekaj, czekaj, czekaj. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk. No i kurwa dupa.
No i co ty zniszczyłeś?
A, nie rozwaliłem. Ja pierdolę.
Rękawice jakby
Dokładnie nie rozwalił tego, co trzeba było. A jak chcesz Kasper i tak teraz przejść, skoro to się kręci tam to całe?
się rękawice... Patrz! Patrz, o kurwa, kto tu zablokował przejście? Ja pierdolę. To trzeba było zostawić to jednak.
Jaki... A to ty to zrobiłeś, paruwo. My, Kasper, już nie przejdziemy, chyba że tamtędy będziemy próbować, ale ja nie umiem.
Nie no, tutaj na luzie się przejdzie, pa.
No to dupsko.
O kurwa. O kurwa, strzała.
No widzę, nie?
<laughs>
Na luzie, nie? Luźno, luźno. A ty się ruszysz kiedyś?
No nie mam gdzie, człowieku, myślę właśnie.
Jak nie masz gdzie?
<laughs>
Znowu do dupy wytimingowałem, jeszcze raz muszę. No na pewno nie tak, wiesz?
Kurwa!
Ale pa, jest na górze.
Ej, powiem wam, że te X-Boostery tak zajebiście pachną, kurwa. Taka guma...
Że co?
Ej, pamiętacie te takie gumy balonowe, co były specjalne, żeby robić bąble z
To?
Ty byłeś specjalny, no.
nich?
Jak ty masz, człowieku, 13 lat, to jakie co?
No te takie gumy balonowe, kurwa, długie.
To jest od 18 lat, kurwa! A ty to jesz.
Nie debilu, nie te gumy, kurwa.
A.
<laughs> Tylko te inne gumy takie, co się mieli w mordzie do chuja i można zrobić z nich ten, bańkę z
No, jakie?
No kurde!
gumy.
Nie, mów, mów, mów dalej, ja tu
Nie wiem, totalnie o czym ty.
To takie, co są specjalne do tego.
się dobrze bawię, nie?
Nie, totalnie nie wiem, o czym ty gadasz.
No to...
No że takie gumy kiedyś były o smaku balonowym.
No były takie, no właśnie.
O to mu chodzi konkretnie, że były gumy do żucia o smaku balonowym, o to mu chodzi.
Były takie gumy papierosów.
Gumy papierosy, no to, no.
W sensie, że wiecie, że dmuchałeś taki dymek leciał przez dwa dmuchnięcia, a potem
Nie. No tak, wiem, o co ci chodzi, no. Ale kiedyś były takie ten, że to nie
Nie.
już leci.
leciało prawie.
Znaczy, mi nie chodzi o te...
Nie no, za pierwszym to taki dym poszedł.
No.
Mi nie chodzi o te gumy, o te gumy papierosy, tylko mi chodzi o takie...
No wiem, o co ci chodzi, Kacper, ale on nie rozumie.
No właśnie.
Nikt totalnie nie rozumiał, o co ci chodzi.
Dobra, bo mnie wkurwia te kurwa ten. Przecież już się wkurwiłem na ten, na te strzały tu.
No.
Na te kusze dla... Oj. Oj, to by odcinek nie wyszedł. <laughs>
Ja to kiedyś powiedziałem.
Nie no, już Maciek już kilka... A, i na tym jest właśnie ograniczenie.
Serio?
Ty pizdo. Masz ograniczenie na wkleił na tym.
<laughs> Co? <laughs> Ups, ktoś wygrał. O nie.
Yeah! Wysyłam zdjęcia. Piszcie mi na maila.
<laughs> Podaję maila.
Ile ten odcinek trwał?
Materiały?
Tam mapie się będzie.
13 minut, można jeszcze jedną mapę spróbować.
Dawać jeszcze jedną, bo była krótka, ale na tych samych ustawieniach.
No. Tak graliśmy?
Te kilka...
Na tych samych? Dobra.
No, bez zmienionych, bo to szybko, szybko, szybko leci.
Tak, zostaw. Dobra, góra lodowa.
Molo idę.
Góra lodowa?
Co to jest? Nigdy tego w życiu nie widziałem.
O Jezu, pamiętam co to jest!
No, pamiętasz?
Ej, pamiętam co to jest! <laughs> Tam...
Góra lodowa.
Z kim my graliśmy wtedy?
Z Grudniem i z Krzyśkiem.
O kurwa.
W życiu ja nie widziałem tej mapy na oczy.
No to... No to się przekona.
No to Kacper raczej wygra, nie?
No to się przekona, co to jest za mapa.
Już widzę, że to typu wodospad to jest.
Nie. Wydaje ci się.
Co, i tu się doskoczy, tu się doskoczy.
Gówno.
No nie wiem, tu se strakniemy takie, o. Takiego dzynza. O kurwa! To gdzie to trzeba iść? A to statkiem się płynie.
O nie!
Nie!
Ale...
Co to jest za mapa? Ja myślałem, że potem
No i
No
można skakać.
mówiłem, Kasper to wygra.
pojebana.
Ty, on <laughs> wygra, człowieku. 3 rundy i on wszystkie wygra.
<laughs> Najszybsza mapa ever.
Dobra, patrzcie, widzowie, oni nie widzą. O.
Siema.
Siemano. Nie doskoczysz się tu? Nie.
Tam potem się nie da.
Boże, to jest dla takich dzidziusiów, człowieku. Ej, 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 ej.
Dobrze idzie, tak?
No.
Dobra, trzeba coś zrobić, bo za mało rage'u.
Ej, za łatwa mapa. Za mało?
Za mało.
Kasper, zapodaj bit.
Jest bit, jest git, łapie się za...
Weź zrób tak, żeby statek tak leciał góra dół.
Co?
Jest
Statek?
Tak, statek góra dół, nie?
Pewnie.
Nope.
Kurwa.
Nope. Nie no, ta mapa, człowieku, to jest za łatwa. Z czym do... O kurwa mać!
Ej, ja nie na siebie się patrzyłem.
Ja pierdolę!
Nie patrzyłem się na siebie.
Ja, ale żeście odjebali teraz.
Ja się na prezesa zacząłem patrzeć.
Pierdolę, ja to muszę postawić, człowieku. Nie, to nawet, bo to się rozwali.
A, kojarzysz to z Makewaya?
Ja sam bruk. Co? Co?
Kojarzysz to?
No. Pewnie. Co jest?
Strafse.
Ja pierdolę, kurwa.
Co mi kurwa zajebało?
<laughs>
Ty! Nie, Maciek, ja to na odcinku muszę zobaczyć.
U mnie nic.
Co to było? Lecę, lecę i mnie nagle zajebało coś.
Chyba że góra lodowa spadła. To nie patrzyłem.
No nie, nie.
No, mogło tak być.
Nie wiem, tu ciężko jakieś utrudnienia dać do tej mapy, ty. Brz, brz, brz.
Jednego utrudnienia to jest statek.
Nie da się tak, debilu.
O! O! Kasper wygra, Maciek. Maciek, zepnij go.
Ej, dobra, ktoś to co postawił, to właśnie mnie uratował, bo prawie spadłem do wody.
Kasper wygrał już.
Nie, dobra.
Ja pitole.
Trzeba jakoś Kacpra, nie?
Dobra. Skupienie. No, dobra.
<laughs>
Nie, Alan, nie, dobrze, dobrze.
Co? Nie no, dobrze wszystko jest.
GG.
Jest zajebiście zrobione.
Alan, musisz, musisz. Daliśmy, nie?
Tak jest, szefie. O! O! O kur...
Co on robi? Mnie w statku był, dosłownie w statku u mnie.
A bo tu był ten! A skąd miałem wiedzieć, że tu jest taka platforma biała?
Postawiłem to przed mną.
Ej, bo Dragon nie ma żadnych kurwa ty.
Dragon?
Znaczy Dragon, kurwa, Draco. Alan, Draco i w ogóle.
CW.
Nie wiem. Ta gra jest oszukana.
Nie wiem, co ja tutaj mogę utrudnić.
To, że w tamtej wygrałem, to był taki fart, nie? Kompletnie nie wiedziałem, jak się idzie, ale to się przebaczyło.
Ej, znowu zacząłem patrzeć na Kaspra.
Ebś.
Ej, czemu kurwa mi tak słabo skoczył?
Ebś. Ebś.
Nie mam pojęcia.
Kto żyje?
Ja.
Ja nie żyję.
No nie! Podskoczyłem!
Kto żyje?
Nikt. Nie wiem, Alan, widzę ciebie tam, wiesz?
<laughs> Ale ja statku teraz kurwa nie widzę. Ja pierdolę.
<laughs> Trzeba było się bawić?
Nic tylko bić brawa dla ciebie, wiesz?
Kurwa, 0 punktów do kurwy.
<laughs> No to tak, o, tutaj jeszcze kwiatek damy.
Dajcie miodziku tu. Więcej.
Daj kamienia.
A to będzie płynąć? Będzie. Patrz, żeby teraz skoczyć na... Nie, nie płynie, co za syf.
No czemu mi tak słabo skacze? Tak?
Czemu mi... Ej, mi też słabo skoczyło.
Potrzebuję jedną wygraną i nie mogę, bo mi jakoś kurwa skacze do pizdy.
Wydaje ci się.
A ja spadam w przepaść.
A ja nie przechodzę po prostu. Co wysadziliście?
No i chuj, nie trafiłem.
No ja muszę tutaj dostawać człowieku klocek, bo ja spadam cały czas. Dong, dong, dong.
No kurwa!
<laughs> Maciek, przejść to. Znaczy nie, nie przechodź w sumie. Nie! To nie da się przejść. Dobrze, że ktoś wsiada postawił zajebiście.
Da się. Ja to postawiłem, ale da się przejść.
Przejdziesz. Nie.
Dobra! Łatwo z wami.
Okej. <laughs> Pierwsze punkty!
Co?
Ta jest!
Dobra.
Co? Kto tam do ciebie mówił, nie żyj tak pizdy.
<laughs>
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 Chyba u siebie słyszałeś, wiesz?
A może...
Dużo to zmieni.
Patrz. Ja tu dojdę i was będę sabotował.
Ej, tutaj się grało dogrywki jak ten? Jak
Chyba ta.
W sensie?
się...
Jup.
W sensie to... O kurwa. O kurwa!
Alan, kradniesz mi
O!
W sensie takim, że jak się ten...
moją taktykę, nie? Ukradł mi taktykę, Łajza.
Jak się...
A, frajer!
Kurwa!
<laughs> Jak dwie osoby wygrały, to się grało dogrywkę?
Była. Była, chyba. Albo remis, nie pamiętam.
21 minut odcinka idealnie.
Babcia, przepraszam za wszystkie brzydkie słowa, które mówię i wydarza, ale no nie da się bez nich.
<laughs>
<laughs>
No to się nie da się.
Czym się różni kurwa od kurna? Co to zmienia? Co to zmienia?
Wszystko.
Nic. Nic.
No nie, góra lodowa musiała
Nikt.
Nie!
spaść nagle.
Ja pitole.
Kto to postawił?
Dobrze. Czekaj, bo mam lagi, opóźnienie, mam delaya. SK mi nie działa. Boże święty.
Ale dziś?
Babciu, robię to dla ciebie.
<laughs> Przecież on się wywali.
Dobra. Proszę, pierwszy punkt. Błagam. Dobra, nie da się tego teraz. O.
Ej, ale bym ci chłopie bił brawa, jakbyś teraz się wywalił.
Pierwsze punkty. Jest.
Ej, Kacper, dobra, to jest ostatnia? Ostatnia. Teraz, jeśli przejdę, to wygrałem.
Jest. Ostatnia. A to na gówno mi te punkty.
Z Kacprem.
To ja i tak to przegrałem. To nie ma znaczenia.
No. Właśnie utrudniłem tak, że to dupa.
Kasper ułatwił.
Nie wiem, co robię. O, żyję.
Ty patrzyłem się przypadkowo na nie tą postać, co?
Kurwa, piła jebana.
<laughs> Przeszedłem.
Proszę. Nie. Nie.
Jebać,
Nie.
Po ciula tą kulę
jebać, przegrałem.
Nie.
postawiłem.
Nie.
Przegrałem.
Nie. Maciek, spierdolisz to.
Czekaj, zamknij się.
Maciek, zjebiesz to, zjebiesz to, zjebiesz.
Spierdolisz to.
Alan, albo on wygra, albo ja wygram.
Maciek to spierdoli! Maciek to spierdoli! Zjebiesz to, zjebiesz to, zjebiesz to!
Nie, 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 gdzie jestem?
Spierdoli!
A, zamknij się, ja ten.
Tak! Spierdoli!
Nie, nie!
Nie! Tak!
Zamknij się, zamrzyj mordę!
Tak! Tak, kurwa, ostatnie miejsce! Let's go!
A, gadałeś? Cieszysz się, że on wygrał po raz trzeci z rzędu? Prawie?
Co?
Czy się cieszyłeś, żeby on wygrał, a nie ja?
O kurwa! Maciek!
No to co mi gadałeś ciągle?
Maciek, ty pizdo!
No bo żeś gadał jak paruwa ciągle, to twoja wina.
Ty pizdo, jak ty to zrobiłeś?
No bo to twoja wina, żeś gadał ciągle, nie przejdziesz, nie przejdziesz, to nie przeszedłem.
Ty, on trzy winy już w tej grze zrobił.
No.
Spoilery, hashtag spoiler.
Dobra, a to by było chyba na tyle z tego odcinka, nie?
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo serdecznie za granie w tą zajebistą gierkę z nami.
Właśnie.
Z nami debilami.
Przepraszamy babcię, tak? Babcia, sorry.
Tak, babcia, przepraszamy bardzo serdecznie.
<laughs>
Idę ją teraz przeprosić po nagraniu. Chodź tu, Kacper, na dół. Pożegnamy się pięknie, ładnie. Dziękuję bardzo serdecznie. Na następną gierkę pobiorę cheaty, żeby Kacper nie wygrał. Dziękuję, dziękuję, do widzenia.
<laughs> Mocny statement, mocny statement. Dobra, na razie.
Nara.